Cześć, witajcie na moim kanale. Jak widzicie, na, zaczynam odcinek, mamy taką postać, jest opening, mamy tyle yy, pucharków. Ale ta postać wyleciała mi z darmowej skrzynki w sklepie, co tu jest odebrano. Ale to już yy, dwa dni temu, no chyba. No i właśnie, my sobie zagramy na like please. No to ja też proszę bardzo o like pod tym odcinkiem, a tutaj chcieli like i ma, i już jest. I właśnie zagramy sobie tą nową postacią na tej oto mapie i otworzymy skrzynek. Dzisiaj dużo skrzynek, same dużo skrzynki i mega boxy dwa nawet. Ale nie wiem po co nie włączyłem, ale nawet dobra. Dobra jest dobra. No i to jest taka mapa nagroda. To wiecie, jak działa ta mapa nagroda. No i właśnie, tak właśnie, no i właśnie. I zobaczymy, czy nam wyleci jakaś postać. No jak widzicie, nie nagrałem tego, bo nie spodziewałem się naprawdę, żeby mi Penny wyleciała z darmowej skrzynki za darmo. No, no z tamtego napisu. Za darmo chyba tam pisze. Czy jak to tam? Ale patrzcie, mamy tu tyle rzeczy. Tak jesteśmy tutaj pro. Fajne tutaj mamy, naprawdę. Ja tu jestem Penny, tu jest ta... Można odnowić moją wieżyczkę. Odnawiamy wieżyczki. I tu mamy taką bazę. I nikt tutaj nam nie wejdzie, bo jest bardzo mocna ta baza. No jak widzicie, bardzo wygrywamy. Ta osoba już prawie przegrywa. Ale my sobie żyjemy jeszcze. A. No więc ten meczek się skończy. To my otwieramy sobie skrzynki. No mam już dużo pucharków. Wcześniej tak szybko nie grałam, ale nie wiem czemu. Teraz jakoś umiem bardzo dobrze grać i szybko. Praktycznie nie przegrywam. Po co tam rzuciłem? Tam mogłem to zepsuć. Dobra, wygraliśmy. No i wygraliśmy. I teraz otwieramy sobie skrzynki.
Pierwszą skrzynkę mamy tutaj. Duża skrzynka. Uwaga, uwaga. Nic nie ma. To dajemy do Edgara. Ciekawe, czy już będziemy mogli ulepszyć. Nie. Jeszcze nie. Na koniec. Tu mamy to i skrzynka, ale to skrzynkę otworzymy sobie zaraz. Yy, najpierw otworzymy sobie tu właśnie te skrzynki. Nic nie ma. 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 No, otworzyliśmy i nic nie było. Ale teraz tu pierwsza mega skrzynka. Mamy sześć. Jeśli albo postać, albo... Albo ten gadżet, albo... Yy, mo o, gadżet. O, fajny to jest gadżet. Szybciej się ładuje. No. Więc teraz otworzymy sobie, mamy ten gadżet, później go wypróbujemy, jak nie dostaniemy innej postaci. Polatajmy. No, szybciej doładowuję Edgara. A my teraz sobie kupimy jeszcze tutaj dużą skrzynkę. I uwaga, mega skrzynkę. O, nic nie ma. No to szkoda. O, jak dużo tego miałam, już nie mam. Można jeszcze pomocnika bu, ale ja wolę wydawać na mega skrzynki. No więc nic nie było, to sobie przetestujemy ten szybkość ładowania na napadzie mapy konkursowej. Jak widzicie, mam tyle pucharków, za ty, następne tysiąc pucharków odblokujemy Emz. To szybkie ładowanie i się szybciej ładuje super atak. No, a tutaj są busiki. No to wiemy. No jak widzicie, taka szybka mapa. Dlatego zagramy sobie jeszcze jedną mapę konkursową. Może do czegoś się przyda właśnie ten teraz. O, tam się użyjemy i się tam przeskoczymy. Nie będziemy używać tych. A teraz właśnie zrobimy unik. A, ha, ha, ha. Widziałaś? Widziałeś? Gościu. Szybkie ładowanie. Unik. Ciach, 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 ciach. Ale go załatwiłem. Szybkie ładowanie. I skaczenie tutaj. Tu, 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 tu. Pu, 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 pu.
No. Jak widzicie, tak wygrywamy teraz. No nie mogę ich trafić, ale tu się... No nie. No nie za bardzo dobre. To nam wychodzi. No więc teraz przegraliśmy. No ja tam daję czasami. No więc jeśli odcinek wam się spodobał, taki oto gadżet mamy tutaj. O. Tak, do takiego Edgara. Mamy także tą postać. Więc jeśli spodobał wam się odcinek, choć nie wyleciała nam żadna postać, dajcie łapkę w górę. Wczoraj nie było odcinka, bo po prostu nie było.